Rosalinka została sama, ale jestem w szoku, bo to jest dosłownie druga minuta, jak nie ma mamy i zabrała się za sianko. No i super, ma obok swoją półsiostrę, Romantikę. Ekstra. Jest trochę zdziwiona, ale nie ma tragedii. W ogóle, nie, tragedii to daleko powiedziane. Ona w ogóle nawet zarżała raz. Szok. Super. Dzielne dziecko.
O matko! Wolność! Matka nie pilnuje. Matka wyjechała. Kto to tak biegnie? Uuu, prr, prr. Wow! Cs, rodzinka biega. Wrogo tam biegnie. Co, dzieciaki? Będzie dobrze.